Po prostu była impreza jak nie wiem, impreza rozkręciła się jak nie wiem, ale super, super miejscowa. Ja takie klimaty bardzo lubię, takie klimaty weselne, takie klimaty biesiadne, góralskie. Bardzo lubię, więc tak nam minął weekend.
All I want is just to have you a little bit closer. All I want you to be looking at me like you look at him. I keep telling myself it will happen eventually. And I keep holding on to my last bit of sanity. I would rather I lose with you than try to win with.
To wszyscy razem. Lecz mnie słodko zaszło, już mnie dziewczę kusi. To mi się podoba. Oddali prawo jazdy, czyli nie pijesz, tak? Pijesz, czyli ze znieczuleniem. Dobra, uwaga, do tyłu. Kuźwa, puść tą butelkę! Skubany, przecież jeszcze mamy dwa wyjazdy w tym tygodniu, mordo. Stop, lewo strona, dobra. Daj tutaj. Gillette dwa dziewczyny gotowe, hałas! Dobra, pod garle. Razem. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Jeszcze raz! Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Pięknie biodrami.
Dzień, czas życia krótki, napijemy się wódki. Jakowice, pięknie dziękujemy! Słuchajcie, na wiosnę na trawie, lecie na sianeczku, dzień za dniem opada.
Kaczmareczko malowana. Mamma mia, now I really know, my, I could never let you go.
Samba. W rytmach samby nasze dziewczyny będą przecudnie tańczyć. I w takim razie są gotowe. Zróbcie wielki hałas, wielkie brawa, bo to ostatni utwór, proszę Państwa. Głośniej, głośniej! Kolejną. Patrycja, Kasia, Ania i Klaudia wystąpiły przed Państwem, a ja mam na imię Danusia, bardzo mi miło. I wielkie brawa, zróbcie hałas! Woo! I raz, dwa, trzy, klaszczemy wszyscy razem w dłonie! Podobało wam się? De Janeiro!
Ze mną bądź, całe życie ze mną bądź. Nie opuszczaj mnie na wieki, tylko ze mną bądź. Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź. Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź na wieki, tylko ze mną bądź.
Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź. Aj, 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 zapomnieć mam. Dziewczynka się ucieszyła. Noszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Halo, witajcie w kolejnym vlogu. Ja jestem już tutaj, można powiedzieć, wykąpana, umyte włosy, ale przyszłam do was opowiedzieć wam, co się działo wczoraj. Widzieliście, wczoraj byliśmy na imprezce, ale po kolei. Najpierw byliśmy po placek. Zamówiłam placuś, ciasto. Ciasto jagodowe, takie ucierane jogurtowe. U takiej dziewczyny w Wieliczce dodała na grupie na Facebooku taką informację, że są dwie młode dziewczyny, 15-letnie, że sobie tam gotują, pieką, no i że chciałyby coś sobie zarobić na wakacje jeszcze. Gdzieś tam wyjeżdżają na wakacje, więc chciałyby sobie coś zarobić, więc jak ktoś chce coś zamówić, no to bardzo chętnie. No i słuchajcie, tak mnie ujęły tym postem, tym, że tam przejęły gotowanie w domu i w ogóle, i że się tym pasjonują. Słuchajcie, dziewczyny 15-letnie, nie? No i stwierdziłam, że zamówię u nich to ciasto, zamówię u nich ten placek bardzo dobry, pyszniutki, z jagodami, po prostu porcja ogromna. Myślałam, że po prostu zamówię dużą blachę, więc wzięłam taki pojemniczek do zabrania. Okazało się, że w ten pojemniczek się to nie zmieści, więc ogromna, ogromna porcja. Także wielki plus dla dziewczyn i oczywiście wspieram takie inicjatywy jak najbardziej na tak. No i co? No i mieliśmy sobotę, siedzieliśmy sobie, placek, jakiś placek, ciasto, grilla mieliśmy, siedzieliśmy sobie, chillowaliśmy, no i wpadło nam do głowy, właściwie to dzięki mojemu synowi, który mówił, że wybiera się dzisiaj na imprezę, wtedy, wczoraj na imprezę, na jakieś tam dni na wiosce i będą grały zbóje. Zbóje, czyli taki zespół góralski, śpiewają właśnie takie góralskie przeboje, no i ja stwierdziłam, że kurde, no jedziemy, choćby nawet po prostu postać tam godzinę na ten koncert i po prostu za godzinę wrócić. No i pojechaliśmy, no i tak zostaliśmy na ten koncert, zostaliśmy tam, później był jakiś show, dziewczyny tańczyły sambę, przebierały się, pięknie śpiewały. W sumie to jedna śpiewała, reszta się przebierała i tańczyła. Zostaliśmy jeszcze na taki show zespołu takich dziewczyn. Później była zabawa taneczna, jak widzieliście, po prostu jeszcze zabawa taneczna, więc już w ogóle po prostu była Impreza jak nie wiem, impreza rozkręciła się jak nie wiem, ale super, super miejscowa, super płasko, dużo miejsc do siedzenia, naprawdę ludzie bawili się super, świetnie. No i dzisiaj wyczailiśmy, że w naszej gminie będzie potańcówka, biesiada i potańcówka. I stwierdziliśmy, że kurde, no niedziela, no nic do roboty, pojedziemy sobie wieczorem. Będzie fajny zespół grał, choćby nawet też posiedzieć, posłuchać muzyki i po prostu sobie wrócić. A co się wydarzy, to zobaczymy, więc się szykuję. Liczę na jakieś hulanki, liczę na jakieś tańce. Z okiem już lepiej. <laughs> Jak możecie zobaczyć, z okiem już lepiej. Zakraplam sobie takimi kroplami. Byłam w aptece, powiedziałam, jak sytuacja wygląda, że chyba sobie włożyłam brudnego palucha do oka, no i po prostu trochę mi się tutaj rozlało, trochę mi się zaczerwieniło, więc pan mi dał takie krople do oczu z antybiotykiem. I mówił, żeby zakraplać 3 razy dziennie i to na pewno po prostu przejdzie, więc dzisiaj jakby już kolejny dzień. Tutaj na dole zostało mi jeszcze trochę czerwona, ale już jest o wiele, wiele lepiej, więc cieszę się, że to tylko tyle, bo ja już po prostu, wiecie, truchlałam, że coś mi wpadło do tego oka, że będę musiała jechać gdzieś do pielęgniarki, że po prostu wywijanie powieki do góry, nawet mi nie mówcie. Nawet nie chciałam o tym słyszeć, więc cieszę się, że to tylko tyle. A my się szykujemy i lecimy na potańcówkę.
Somebody new. I would rather I lose with you. And honestly, what else can I really do?
Czy będzie taki czas? Czy jeszcze kochasz mnie? Czy w mej pamięci jest mój znak, że ciągle widzę cię we śnie i cicho szepczę słowa te? Asiu, Asiu, kochanie, znowu rozstanie to niemożliwa rzecz. To znaczy marzyć, to znaczy wierzyć, że słodko.
I pójdą Basiu, Basiu kochanie, w stanie, to niemożliwa rzecz. Kochać, to znaczy marzyć.
Od Marka dla szwagra Andrzeja i bratowej Barbary. Basiu, Basiu, kochanie!
Co to się dzieje, co to się dzieje? Dzisiaj chyba najgorętszy dzień sierpnia. Ja oczywiście bez makijażu, włosy spięte, wszystko do góry, żeby mnie tu nic nie denerwowało. Koszulka bawełniana i to jest po prostu wszystko i klimatyzuje się i siedzę pod kamieniem. Siedzę po prostu w domu, no po prostu nie da się na zewnątrz oddychać, chociaż tutaj trochę się cień zrobił na balkonie. Co się działo wczoraj? Wczoraj byliśmy na tej potańcówce naszej gminnej. Na początku troszeczkę drętwawo, na początku troszeczkę się nic nie działo, ale wiecie, tutaj i jakieś piwko, i jakieś ciasto, posiedzieliśmy, przyjechał zespół, zaczęli grać, naprawdę bardzo fajnie. Wspominałam właśnie, że byłam na weselu, gdzie właśnie grał ten zespół i bardzo fajnie grali, potańczyliśmy, powybawiliśmy się, byliśmy ja, mój mąż, moja mama, więc raz tańczył ze mną, raz tańczył z moją mamą, więc my sobie mogłyśmy troszeczkę odpocząć, odsapnąć, <laughs> a mój mąż za bardzo nie, ale jakoś bardzo nie narzekał, więc fajnie wybawiliśmy się i myślę, że takich potańcówek, takich dancingów jak dawniej, nie, ja tego nie pamiętam, ale myślę, że spoko sprawa, żeby właśnie jak jest ciepło, zrobić jakiś taki piknik, zwołać ludzi, zespół, czy tam DJ i po prostu lecimy. Ja takie klimaty bardzo lubię, takie klimaty weselne, takie klimaty biesiadne, góralskie. Bardzo lubię, więc tak nam minął weekend. Długi weekend, właściwie to jest jeszcze w trakcie ten <laughs> długi weekend dla niektórych, ale nam właśnie przeleciał pod takim imprezowym znakiem. Dajcie znać, jak tam u was, jak tam u was po długim weekendzie, czy już po, czy jeszcze w trakcie, czy gdzieś pojechaliście teraz na wakacje, no ci, co teraz pojechali nad morze, ci, co teraz pojechali na jakieś polskie wczasy, to chyba mieli spoko pogodę jednak, <laughs> muszę przyznać. Więc no nie spodziewałam się, że będzie jakiś taki upał w sierpniu, ale naprawdę spoko, naprawdę spoko. Jest lato, musi być gorąco.
Honestly, what else can I do? I got this feeling getting harder to tell if I'm dreaming. Will you believe in?